No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj z rana folia została zabrana. Trochę tam śmieci zostało, to się później zgarnie. Bo dzisiaj i tak będę tutaj ten obornik wywoził. Najpierw muszę odczepić paszowóz i podczepić rozrzutnik. Brat jeszcze oprzątek musi zrobić. Także zaraz się zabieramy za tą robotę. Tu krówki na świeżej słomie. Tak to wygląda po jednej nocce. Świeżo pościelone to suche. Jeszcze jest pełno krów tutaj. No a dzisiaj będziemy ten obornik tu wywozić. Już tam widać miejscami paruje. Także już się przepracowuje. Teraz jeszcze go rzucimy. Nie?
No.
Będziesz mi dzisiaj ładował?
Jo.
To ten. Trochę szybciej zawsze pójdzie.
Chociaż w sumie chciałbym też tę kosiarkę zrobić.
A, no ja, no to w międzyczasie.
A to wiesz, no.
No. Dobra, to ja odczepiam paszowóz. Podczepiam rozrzutnik, tam oprzątek zrobisz, to będzie już można działać. No, dobra. Dobra, załapało. Teraz tak. Pole. No, dobra. Teraz jeszcze. I możemy lecieć. Rozrzutnik pełny. Lecimy skończyć to pole, co ostatnio się zaczęło. I będzie można ten. I będzie można lecieć na następne. No mówię, tu teraz ostatnio było zgarniane, fajnie obeschło. To jest ładnie. Tutaj ten beton mnie denerwuje, on jest taki już pokruszony wszędzie. Bo trzeba byłoby kiedyś od nowa wylać. Tak się niewygodnie jeździ po tym, że...
No, zboża już wcześniej zasiane, ładnie zielone. Ale ostatnio byłem na życie, to ładnie to wygląda wszystko. O, tu mamy już nawiezione. Taki świeży obornik to czuję, ale robotę robi. Ładną, nie wiem, czy to widać. Ładnie rzuca. O. Także lecimy. Piękny widok. Lucerna jeszcze taka zielona, ale jeszcze kilka dni przymrozku i nie będzie już tak ładnie wyglądać. Żółknie, będzie po lucernie.
O, teraz świeży obornik idzie, to daje go trochę więcej. No tu teraz pościeliłem ładnie, bo końcówkę to dałem, trochę podkręciłem, żeby szybciej poszło. Tak to wygląda. Ale tu na lucernie też jest ładnie pościelone. Zobaczcie, świeży obornik i ładną robotę robi. Wiatr trochę zwiewa, ale jest robota zrobiona tutaj. No. No wcześniej tego skompostowanego to dawałem tak 15, 14, tak 15, 20, no w 20 to nie. No tak wychodziło, że jeden rozrzutnik tak na 75 arów wychodziło. To nie wiem w rozrzutniku ile jest. No, z 12 ton? Coś takiego zgaduję.
No tutaj lucerna będzie miała nad czym rosnąć, ale zobaczcie, lucerna to jest piękna, piękna roślina. Tu jakie fajne grudki. Ziemia grudkowata taka się robi. No. Nawet nie widać tak naprawdę, że przejechałem. Ładnie pościelone. Także możemy jechać. No i się chciałem też powiedzieć, czemu ciągle tym ciągnikiem jeżdżę, bo tak mówicie w komentarzu. No ogólnie do paszowozu teraz ten ciągnik jedynie mi pasuje. No bo no jedynie Ford by mógł iść, ale Ford ma wałek tylko na 1000. To tak niezbyt trochę, bo by musiał wychodzić z ciągnika i tam przekładać tą skrzynię na wolną i szybką, a tutaj mam po prostu trzy prędkości wałka i na mieszanie mam 540 eko. Potem jak już jadę się wysypać, to przerzucam na 540, żeby miał łatwiej zacząć. No i potem z czasem, jak już tam połowę wysypię, to przełączam na 540 eko. No i później już pod koniec, jak już 2 tony zostaną, no to końcóweczka, no to na wałku na 1000 sobie wyrzucam elegancko. A tak to bym musiał wszystko na tych wolnych obrotach i to tak mi się nie widzi. A też nie chcę tego Forda też męczyć, bo to jest ten. No zobaczcie tu. Ja nie wiem, co z tą trawą jest, taka żółta się zrobiła, ale wapno rzucałem. To granulowane. I to rzucałem dosyć sporo, bo tu wyszło no coś koło 400 kilo na hektar wyszło mi tego wapna. No. Nic. Jedziemy po trzeci rozrzutnik.
No i dobra, to pole już tu skończyliśmy. Cztery rozrzutniki? Chyba? Nie, trzy. Nie, cztery. Cztery rozrzutniki. Czy trzy? Ja już teraz nie wiem. Zaraz zobaczymy. Przejazd śladów się policzy. Trzy na pewno, a cztery to już nie wiem. Jest tak. Raz, dwa, no trzy, trzy. Teraz będzie czwarty. No. Także trzy rozrzutniki skończone. Razem 10 hektarów tutaj wyszło. Plus tam trawy jest 3,5 i pół hektara bagna. Także tak to wygląda. Teraz pojedziemy, nie wiem, chyba na to dalsze pole. Chyba tak. O, później tamten. Że później przed weekendem nie jeździć tam koło tych domków, to pojedziemy tam na to dalsze pole. Tam jest 7,5 hektara. Także no 14 rozrzutników to dzisiaj sobie powożę to chyba. Nie wiem, czy z tej kupy mi starczy obornika, najwyżej tam wezmę z tej bardziej przerobionej. I tyle. No. Także, no tam ogólnie patrzyliśmy, tam już jest czwarty sezon za nami, lucerny. Także teraz będzie piąty sezon leciał tam. Także no zobaczymy, jak ta lucerna będzie wyglądać za rok. Czy nam będzie plonować, czy nie. Wystarczająco, żeby najwyżej... A, wałek miałem włączony. No, najwyżej ten. Najwyżej się żyto tam posieje. No, dobra. Zmieniamy pole.
Trakt 7,5 hektara. Zadanie. No, w tym roku 4 pokosy tam zebraliśmy. Zbieranie. Dobra, inne. Obornik. No i czwarty pokos tak naprawdę. Tego zaniżenia nie zbieraliśmy, bo tu piasek jest. I ten, i tu nie było co zbierać tak naprawdę. Także obszar, no 5,87 zebraliśmy czwartego pokosu. A tak to się zbiera 7 hektarów. Bo tutaj ten, tu jest, był kopany dół pod ten, pod piasek. Czekajcie, pierwszy pokos. Informacje. Pierwszy pokos był koszony 6 maja. Drugi pokos był 20 czerwca. Trzeci pokos 18 lipca. A ostatni pokos 29 sierpnia. Także no. Pierwszy pokos dosyć wcześnie był. Drugi pokos był trochę późno. No, trochę się z nim spóźniliśmy wtedy, pamiętam. No ale trzeci, czwarty pokos już był w miarę ok. Chociaż czwarty też był delikatnie, nie, trzeci był delikatnie spóźniony chyba. No bo drugi pokos był 20, a tu trzeci pokos był, a nie, 18, no to trzeci pokos był ok. No drugi pokos był spóźniony dosyć mocno, nie wiem w sumie czemu, chyba pogoda tam przeszkodziła. No. No ale nic, jest. 4 pokosy są zebrane, takie dosyć ładne, także jest ok. Tak, wiem, szyba brudna.
Muszę się wziąć za tą szybę. Nie tylko. Przednia jeszcze jako tako i boczne. Chociaż jak pod słońce to i tak nie widać. No, dobra. A, to już myślę, że za rok będzie ostatni sezon. To już ten, mlecze też zaczynają wyskakiwać. Jednak 4 sezony pełne nam służyła. No ale nie skreślam, jeszcze zobaczymy za rok, jak to będzie wyglądać. Ale jest dosyć, dosyć słabo. To kurczak? Kurczak. Chyba lis musiał ten zjeść kurczaka. No nic. Włączamy wałek i zaczynamy. Tu ledwie pustym rozrzutnikiem wyjechałem. Masakra. Tak stromo tu jest. No, rozrzutnik pusty. Dobra. Opuszczamy i lecimy po kolejny rozrzutnik. Pierwszy rozrzutnik tutaj na tym polu zrobiony. I 55 arów zrobiłem, także jest dobrze. No i dobra, tutaj już jadę z ostatnim kursem. Tutaj teraz został mi jeden pasek tak naprawdę. Tutaj już jeździłem, nakładkę teraz robię, ale tak mówię, pół dawki jeszcze daję, bo widzę, że mi i tak wystarczy. W sumie trochę szybciej pojadę tutaj. No jak widać ładnie pościelone tu jest. No i mówię, tutaj znak zapytania jeden jest przy tym polu, no bo tu już piąty sezon. Zazwyczaj piąty sezon jeszcze jest ok, lucerna, ale już szósty to będzie tu ten problem. Także myślę, że może tutaj za rok na jesieni wsieję żyto. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i lecimy tutaj. Ostatni przejazd i będzie gotowy.